Dobra, złamię się nie... Pecha to my... Zimno! Jak jesteś bogaty, to pierwszy będziesz zbity. Zimno! Tu jest ślisko. Troszkę was się zebrało, fajnie. E, elegancko przyubieramy, przyubierzemy każdego. Widzę, że też rowerki są fajnie ubrane. E, ja tak w sumie szybko zajawa, dosłownie wczoraj ubierałem rower e, o dwudziestej drugiej, <laughs> ale, e, ale naprawdę fajnie, e, bo to robi klimat. Czapeczki, e, mikołajkowy zlot. W ogóle się przywitam. Witam was wszystkich na e, kolejnym zlocie, tym razem mikołajkowym. Kolejny zlot w Krakowie. E, klimatycznie, zimowo, aczkolwiek brakuje nam śniegu. Rano była duża mgła, ale, e, ale cóż, nie będziemy się przejmować. E, jest dobre nastawienie, będziemy śmigać, e, zrobimy ride-out po Krakowie e, i będzie na pewno super, więc zapraszam do oglądania. Ja muszę ściągnąć rękawiczki. Ha! <laughs> Patent dobry. Rękawiczki nylonowe pod ręk- zwykłymi rękawiczkami dają troszeczkę więcej ciepła jednak, a dzisiaj jest zimno, więc ręce muszą być zabezpieczone. Także kto chce czapkę? Jak będzie odlatywać, to będziemy przyklejać. <laughs> Przygotowany jestem, żeby te czapki były przy, przypięte do kasku. Oho, na dobrą, do dobry początek Mikołaj będzie rozdawał cukierki. <laughs> W końcu mamy dość młodą średnią wieku, więc... Dobra, są chętni na cukiereczki. Mikołaj, Mikołaj przychodzi, kto, kto, kto był grzeczny w tym roku? Mikołajka przyjechała również. <laughs> Rowerek przybrany, super. Mikołaj ma więcej prezentów w, w, w dzisiejszym dniu, więc fajnie, żebyśmy mogli je rozdać. Nie wiem, czy dla wszystkich starczy, dlatego może fajnie zrobić jakąś konkurencję. I myślę, że tak, żeby każdy zrobił, e, mógł zrobić coś fajnego, to zrobimy na przykład najdłuższy ślizg jadąc na tym rowerze specjalnym, gdzie on jest. Ta, e, gdzie jest mój rower specjalny? Gdzieś jest, gdzieś tam. O, to się skrył. Na tym rowerze specjalnym najdłuższy poślizg. Żeby każdy miał równe szanse, nie? Bo każdy może mieć inne opony, e, to może będzie inaczej. Więc e, max, max rozpęd i najdłuższy poślizg. Spoko? Każdy może spróbować. E, no i drugie to będzie naj, najdłuższe stanie w miejscu. Będzie najprostsze dla każdego. E, no i rzucimy nagrodami. Mamy jakiś ręcznik Magury, jakieś, jakieś małe drobiazgi, ale też w końcu muszę to rozdać. To są pedały Ma- Marina, więc to będzie główna nagroda. I dobra, na razie myślę, że po prostu rozgrzewajmy się, bo jest zimno. No wiecie, jest zimno, więc jak mamy zacząć jeździć bez rozgrzewki, chociaż jak... Rozgrzeweczka. Jackson.
Co zrobiłeś dokładnie? Jaki, jaki wypadek był?
E, na ko- w treningu z koszykówki, wiesz?
Aha, na koszykówce. No. Trzeba uważać, zawsze ta, ta rozgrzewka jest właśnie istotna. Ja jeszcze czuję się troszeczkę drewnianie, bo jest okolice zero stopni. Trzeba się rozgrzać, żeby móc swobodnie śmigać. No, fajnie, fajnie. Ile jest, mamy, mamy osób? Kilkanaście osób, a przy takiej temperaturze, więc jestem zadowolony bardzo, że tyle osób już przyjechało, ma być jeszcze więcej. Ciężko, ciężko na tym rowerku. Challenge. Lecimy na grubo. Pierwszy konkurs, od razu najlepsza w sumie nagroda, którą mam dzisiaj, czyli nowe pedały od Marina. Jest to nowy model O S O, który jest już też dostępny w sprzedaży, ale mniejsza o to. Będzie można go wygrać po prostu w tym konkursie na najdłuższy ślizg, na najdłuższy, jak się to mówi, slajd, tak, na rowerze, ale to nie będzie zwykły rower, no bo to będzie rower ten specjalny, który wymaga pedałowania do tyłu, żeby się rozpędzać, więc będzie to dodatkowo utrudnione, ale każdy będzie miał takie same szanse, bo będzie to na tym samym rowerze. Startować, więc od tej kreski trzeba będzie wystartować, start rozpędu od reniferów, cokolwiek to jest, i, i jak najdalej tam. Proste, proste. No. I tu musisz poślizgać się. Okej, tutaj jest.
No fajnie.
O, dobra, ten przerywany był, więc się niestety nie liczy. Musi być z ciągiem, cały czas na hamulcu.
A, dobra.
S, okej.
Nie ma. Nie udało się.
No niestety rekord nie pobity.
O nie, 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 nie.
Prawie gleba, ale i tak rekord zaliczony. Zobaczymy, czy ktoś przebije. Zimno. Trzeba się ruszać, trzeba skakać. Uuu. O. Dobra, idę, idę tutaj.
Teraz
Ściągasz?
Nasz najmłodszy uczestnik, także tutaj...
Będzie najlepszy.
No, zobaczymy, bo jest... Tylko przyzwyczaj się właśnie, jak on ten ten rower. Dobra, więcej odwagi, musisz zacisnąć mocno hamulec.
Wodę cię pobiję. Aj, przyczepę znowu.
Okej.
Już jest sucho, tu trzeba.
Nauczony, żeby efektywnie hamować, a nie tracić siły hamowania. Dobra, elegancko jeszcze. Jeszcze Wojtek. O.
Można by było gad... Jakiś coś? Lepsze...
Uuu.
Lepszy byłby ro...
Bez kasku, bez kasku, no ale zwyciężył, tak? No to wielkie brawa. Jak masz na imię?
Karol.
Karol, gratulacje. No i wygrywasz, jeszcze pokażemy co dokładnie. Pedały.
Dzięki.
Marin, Oso. Spoko.
No.
Masz, masz rowerek, będą pasować elegancko. Jak mieć pecha, to mieć pecha. Początek zlotu. Proszę bardzo. Szkiełko. Takie oto szkiełko, uwielbiam. Także jak to w życiu bywa, trzeba e, przeciwstawiać się, że tak powiem, przeciwnościom losu. E, ja lecę wymienić dętkę e, po prostu do samochodu, mam tam narzędzia, mam nadzieję, że uda się to zrobić w miarę szybko. Dobrze, że przednie koło, to przynajmniej będę mógł na jednym kole lecieć. Nie? Okej, rowerek gotowy, można lecieć dalej. No to lecimy. Kto chce, kto chce na murek? Ja nie wskoczę, ale sobie wejdę. Up. Nie, z plecakiem to nie wiem, czy będę ryzykował. Te, te krzaki tutaj mnie trochę denerwują. Przejadę przez nie? Przejadę. Uwaga, można plecak zabrać? Przepraszam. Weźmą, wezmą Państwo plecak? Dzięki bardzo. Dobra, złamię się, nie ma problemu. Wesołych świąt panu życzę! Ach, ci uprzejmi Polacy. Ludzie są tacy życzliwi w te święta. Jak zawsze. Dobra. To potem będzie na, na twarz.
Go teraz na twarz będzie, nie? Jak się z tego zeskakuje? O, dobra. Skoczkiem to nie jest. Na pump track lotników w tej chwili. Zią. Zią. Jest ekipa. Młodsi też. Zią. I lecimy. Dobra. Oho, ale tu jest ślisko. O, tutaj konkurs slajda. Ho, hej. Nieważne jakie opony. Na tym to nie wytrzyma, nie, nie da rady. Możemy podjechać sobie na rynek podgórski. Ale zimno. Zimno. Benio, redukcja budzi odcięcie. Uh. O, dobra. Lecimy do ciepełka. Coś zjemy, co? No, jak jesteś bogaty, to pewnie. Gang Mikołaj. Wchodzić, wchodzić. Tam rowery sobie na zewnątrz, w środku zostawimy. Może jedziemy plantami, bo wokół rynku sobie e, pojedziemy, żeby wydłużyć troszeczkę trasę i zatrzymamy się pod Wawelem. Troszeczkę zmiana planów. Odpuściliśmy jednak pump track dzisiaj e, ze względu na to, że musieliśmy się zagrzać po prostu. Jednak przemarzliśmy jeżdżąc do tej pory, więc pit stop był w maku standardowo i lecimy dalej. Okej. Cyk, pięknie ubrany rowerek. <laughs> Cyk. Cyk, cyk, cyk. Uhu. Blisko. Jak tam?
Dobrze.
Rowerek sprawuje się? Uh. Jest, jesteśmy już na miejscu pod Wawelem. Pierwszy plan jest, żeby nie zwalniać tempa. Robimy track standa jak najdłużej, czyli każdy, każdy będzie po prostu jak najdłużej stał w jednym miejscu. Zrobimy to na tym kwadracie tutaj. A druga opcja to zbijak, tak? Będzie bardziej ekstremalnie agresywny. Gotowi? Liczymy? To trzy, dwa, jeden, start. <laughs> Okej. Dobra, już kil kilka osób odpadło, dobra. Kto, kto odpada, ten, ten odjeżdża. Dobra. No to teraz tak, no ale to się strasznie daleko stoimy. Siła spokoju. Okej, to, to już jest zbijak, czy jeszcze nie? <laughs> Podjechałeś trochę za blisko. <laughs> No dobra, ja nie biorę udziału w konkurencji, więc będę przeszkadzał tym, którzy najlepiej stoją. <laughs> Okej, tu już eliminacja. Tu widzę, że jest sztywniutko. <laughs> Pamiętam, ostatnio jeździłem wokół, wokół na jednym kole. Dobra, Antek odpadł. Tu mamy, mamy dwóch zawodników na drogich sprzętach. <laughs> To może one tak stabilizują po prostu. Dobra. To ja sobie zacznę przeszkadzać. <laughs> Tylko zr zr o, wyjechał za linię, ojoj.
A jeszcze nie całkiem.
Okej. No dobra, sam się zdyskwalifikował. Ale dobra, jeszcze musimy tutaj chłopaka zrzucić. <laughs> Dobra, dobra, mamy zwycięzcę. Lecę po nagrodę. Jak masz na imię?
Mikołaj.
Mikołaj. Mikołaj wygrał. To proszę bardzo, żebyś na plaży miał na czym leżeć.
Dzięki.
<laughs> Ręcznik plażowy, gratki. To lecimy w zbijaka. Zasady są ustalone, że w miarę ma być kulturalnie, bez kopania w koło, bez uderzeń w szprychy, bez, bez uderzeń w przerzutki. Dobra, to wjeżdżamy po prostu do tego naszego wyznaczonego terenu. No, pod zajawkę, nie? Bez jakiegoś stresu, nie? Odpadniemy, to odpadniemy, byle sobie nie uszkodzić rowerów, nie? Dobra, trzy, cztery, lecimy.
Nie fokusuję. O nie! Oj, oj.
Tu. <laughs>
O, słuchaj, czekaj, czekaj.
Okej. A tu ograniczają, ograniczają, dobra.
Tak jak strychy mi wleciał.
<laughs> O! O kurde.
O, został mi. Dobra, jeszcze raz.
Co to ma być?
<laughs>
On się tak może kręcić w środku, nigdy nie zerwie.
Dobra. Fajnie, fajnie, dzięki, dzięki, dzięki wszystkim za rywalizację. Lecimy ponowną rundę. Fajne, fajne, więc lecimy, lecimy jeszcze raz. Gotowi?
No.
Trzy, cztery, lecimy.
Ja nie...
Dobra. Okej. No to kto, kto odpadł, to szybko spada na bok.
Ja bym tak szczerze Kamila wyeliminował, nie? Nie wiem jak wy, ale... Ale to jest dobry plan.
<laughs> Dobry, dobry, trzymasz.
Spadłeś z linii.
<laughs> Ja mam trochę więcej masy, nie? <laughs>
O! Ile ty masz?
No trochę mam przewagi, nie? No jakby moja wygrana się nie liczy, to się tak nie przejmujcie, nie? <laughs> Bo kto... <laughs> To tu czasem się wystarczy zatrzymać, nie? <laughs>
O kurde! Kurde! Debilu się ustałem!
Ale patrzcie, jak się zmieniła, zmieniła stawka. Najmłodsi praktycznie, nie? <laughs> O, praktycznie najmłodsi.
Nie, ty się nie baw.
Ale tego się nie spodziewałem. Chyba dziewczyny nikt nie chciał dotknąć po prostu. <laughs> Ale tam chyba była nóżka, czy nie?
O!
O.
O!
O, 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 o.
Ale dobra, wielkie brawa dla Zuzi. Została... Dziewczyna was pokonała. <laughs> Faceci się bili po prostu i dziewczyna została na koniec. I też Szymon. Szymon też jako najmłodszy. Do, prawie praktycznie do końca. Mega.
Dobra, rozszerzamy to jeszcze raz.
<laughs> Dawaj, dawajcie jeszcze raz. To teraz w drugą stronę jeździmy.
Nie, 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 nie.
No musimy coś zmienić, nie? Nie, bo tak to nam się zakręci w głowie całkiem. Ale taka prosta zabawa, tyle jest fanu, nie? I nawet nie spodziewałem. Dobra, trzy, cztery, lecimy.
O nie! Mi dętkę tym pegiem przebije.
No, te pegi akurat są troszeczkę ciężkie. Uh.
Nie!
Uh. <laughs> No, dawaj, dawaj. O.
Dawaj, Karol.
No, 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 dobra, nie będzie.
No, dobrze się trzyma.
Ej, nie wolno tak!
Nie wolno? Okej, to sorry.
No, to już za pole chyba. No.
E, dobra, ja jestem zdyskwalifikowany, bo to mega fajnie.
No, mi na aparat.
E, a ty wygrałeś chyba dwa, dwa razy, nie?
Tak, no.
To czekaj, to ty będziesz najlepszą nagrodę. <laughs> Żeby nie było, proszę to. Oraz, o to jest sobie taki cały zestaw, proszę bardzo. A dla reszty mam po prostu woreczki. Przydadzą się czy do szkoły, czy do jakieś tam po prostu wyjście. Proszę bardzo, bo trzy z pół kilo cukierków. <laughs>
To ja się poczęstuję.
A właśnie, proszę bardzo, dla, dla, dla wszystkich uczestników.
Kalorie. O, zozole? O, zozola. Jej, bo ile tego nie jadłem.
No, bierzcie po kilka, bo tego jest sporo, a musimy to zużyć. Kupiłem to stricte na zlot, więc...
Idź tam stań na środku.
Jeszcze kto będzie chciał wziąć udział w, w takim małym, małym konkursie? Dobra, na szybko. E, od tej linii czarnej e, wybijamy na, na koło i zadanie... Cicho tam. <laughs> Zadanie jest po prostu wasze takie, żeby przejechać jak najwolniej e, na wheelie od tej linii e, do, e, załóżmy tego pierwszego, e, po prostu, tej pierwszej studzienki. I będziemy liczyć czas, mierzyć czas i po prostu to, e, kto przejedzie wolniej, ten wygrywa. Spoko? Dobra, no to Benio na pierwszy ogień, z racji, że myślę, że jest tutaj najmocniejszym pretendentem do zwycięstwa. E, więc lecimy, po prostu najwolniejszy wheelie od tej linii e, do pierwszej studzienki. Dobra, Benio gotowy? trzy, cztery, go! Okej, no dobra.
Tak jest i...
Przednie, przednie koło było. Przednie koło mamy dziesięć sekund czterdzieści sześć setnych. I pół. trzy dziewięćdziesiąt jeden. Dobra. Okej, dobra, przekroczyłeś przednią kołem. Mamy sześć osiemdziesiąt jeden.
I no, prawie dojechałeś. <laughs> siedem czternaście. siedem czternaście. Dobra. Okej. No, nie zaliczamy, bo e, nie dojechałeś do końca. Tutaj. Uuu, ale spowolnił. Dobra, osiem dziewiętnaście. Na jeden jeden pyknął. I po, no, zaliczamy osiem dziewięćdziesiąt sześć. Mhm. Dobra, siedem dziewięćdziesiąt jeden.
siedem dziewięćdziesiąt jeden.
Czyli czołówka, ale, ale nie najlepszy. Okej.
Za szybko, za szybko. Nie, dobra, będzie piętnaście sekund. Nie, bo się dziesięć zatrzyma na restart. To się zatrzyma na miejscu.
<laughs> Ile? szesnaście? No myślałem, że może być jeszcze więcej, ale...
Jakbyś stanął w miejscu.
Ja za szybko jechałem.
Nie, wydaje mi się tak, za szybko było. <laughs> Dobra, e, to mam dwie nagrody zasadniczo, więc, więc chyba to po prostu Benio i drugi zawodnik, który miał dziewięć.
Ja wyglądam.
E, bardzo dobrze.
Dobrze.
Coś mi się tutaj dzieje z... Potwierdzaj. Okej. E, tak, Benio zdobywa pierwsze miejsce. Taką pamiątkę, kurczę, masz ze zlotu. Może cię to przyda, może nie. Proszę bardzo, gratki dla, dla Benia.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
I drugie, drugie miejsce, ten oto pan, przypomnij mi imię, przepraszam.
Karol.
Ka- Karol.
Karol.
A Karol na, na treczku też ładnie pocisnął na jeden jeden. Myślę, że to jeden jeden ci pomogło najbardziej. <laughs> Nie, proszę bardzo, mały upomineczek.
Gratulacje. Dzięki.
Tak, gratulation, git, elegancko. No i myślę, że tym pięknym akcentem będziemy kończyć ten zlot, bo powoli zachodzi słońce. Zasadniczo nasze choinkowe rowery najlepiej będą wyglądać bez słońca. Ja sobie jeszcze róg odepnę. Pozbyłem się tego rogu. Nasze rowery najlepiej będą wyglądać w cieniu, jak będzie ciemno, bez słońca. Ale trzeba powoli już kończyć nagrywki, więc ja dziękuję wam wszystkim za, za zbiórkę tutaj, za przyjechanie na ten zlot. I zapraszam was też oglądających na kolejne zloty, bo na pewno będą. Będą kolejne zloty, chcecie?
Tak. Będą, będą.
No to na pewno będą.
Będą!
Dzięki wszystkim serdecznie za oglądanie, subujcie i do następnego. Yo!